Pragniemy taki uroczysty koncert charytatywny przygotować, który odbędzie się siedemnastego marca.
Piotr Harasim, witam w barwach Warmii i Mazur. W naszym studiu Jacek Kulik, dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Lidzbarku Warmińskim. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Cały świat jest zaangażowany w pomoc ogarniętej wojną Ukrainie i swoją cegiełkę już wkrótce dołoży Szkoła Muzyczna w Lidzbarku Warmińskim, która wspólnie z Rotary Klubem Bartoszyce Lidzbark Warmiński przygotowuje specjalne wydarzenie. No właśnie, powiedzmy o tym trochę szerzej.
Tak, zgadza się. Yy, wspólnie tutaj właśnie, jak pan wspomniał, z Rotary Club. Pragniemy, yy, pragniemy taki uroczysty koncert charytatywny yy, przygotować, który odbędzie się siedemnastego marca o godzinie osiemnastej yy, w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Lidzbarku Warmińskim. Koncert, yy, bardzo mocno się do niego przygotowujemy, bo chcemy, żeby jak najpiękniej on wyszedł po prostu, żeby, żeby wzruszył serca, żeby, żeby, żebyśmy po prostu mogli jak najmocniej pomóc dla tych osób bardzo potrzebujących, którzy tak tłumnie do nas przybywają, do naszej ojczyzny, uciekając po prostu przed okropnościami wojny.
Kogo zobaczymy, kogo usłyszymy?
No przede wszystkim uczniowie naszej Państwowej Szkoły Muzycznej w Lidzbarku Warmińskim, ale również będą obecni y, przedstawiciele szkoły y, z ukraińskim językiem nauczania w Górowie Iławeckim, jak również, z czego bardzo się cieszę, będzie również obecny chór Lidzbarskiego y, Domu Kultury i wesprze nas tutaj swoim pięknym śpiewem.
W jakim, w jaki sposób będzie można pomóc w trakcie koncertu, tak? W jaki sposób będzie można przekazać to wsparcie?
Przewidujemy rozprowadzanie cegiełek tak zwanych, tak? Czyli można będzie dowolną kwotę wpłacić, a my w zamian damy taki, taki, taką pamiątkową po prostu cegiełkę, żeby, żeby, żeby można w ten sposób po prostu jakoś pomóc. Jak również cały koncert będzie transmitowany online. Będzie on transmitowany do wielu krajów Europy Zachodniej i nie tylko. Odbiorcami będą przede wszystkim kluby Rotary Club, którzy bardzo chcą pomóc finansowo, wesprzeć to, to, to dzieło pomocy. Będzie przez cały okres tego koncertu w pasku widoczny numer bankowy, gdzie można po prostu będzie wpłacać dowolne środki, które później przekażemy najbardziej potrzebującym uchodźcom ukraińskim.
Panie dyrektorze, kogo zapraszać do udziału w koncercie? Kto może przyjść, posłuchać, zobaczyć muzyków?
Zapraszamy oczywiście wszystkich, tak? Wszystkich mieszkańców Lidzbarka i nie tylko, ale również skierowaliśmy, skierujemy już, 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 już jutro zaproszenia do władz samorządowych Lidzbarka Warmińskiego, do władz samorządowych Bartoszyc, jak również Górowa Iławeckiego. Ale może przyjść naprawdę każdy.
To teraz garść informacji praktycznych. Powiedzmy jeszcze raz, panie dyrektorze, kiedy odbędzie się koncert, gdzie? No i powtórzmy też godzinę, tak dla pewności.
Koncert odbędzie się siedemnastego marca, to jest czwartek, o godzinie osiemnastej zero zero w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Lidzbarku Warmińskim, ulica Orła Białego dziesięć.
Drodzy Państwo, warto pomagać, warto wziąć udział w tym szczytnym celu. Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu w w w kropka kopernik kropka t v. Jacek Kulik, dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Lidzbarku Warmińskim, był Państwa i moim gościem. Piotr Harasim, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.